Amerykanów i organizację Paktu Północnoatlantyckiego, ale także zadbać o własne bezpieczeństwo, tworząc armię. To, że my w tej chwili mamy armię blisko stu siedemdziesięciotysięczną, a zmierzamy do trzystu tysięcy. To, że do czterech procent P K B w tym roku przeznaczymy na obronność, no to jest coś, co w sposób ewidentny e, zwiększa nasze bezpieczeństwo, bo, bo te informacje też docierają do potencjalnego agresora, tak? Pamiętamy, jak opozycja, media związane z nią, za pośrednictwem telewizji, jak mówił Andrzej Wajda, krytykowały inicjatywę stworzenia wojsk obrony terytorialnej, WOT-u. No, okazuje się, że te wojska się w tej chwili bardzo sprawdzają, a, ale to też jest pewien sygnał dla naszych y, sąsiadów y, ze wschodu, którzy mogą mieć złe zamiary, że w razie agresji y, Polacy będą się bronić, tak? I myślę, że nie są przypadkiem te dane, które pokazują, że tylko dwadzieścia procent Niemców odpowiada w ankietach, że chce bronić własnego kraju, a na to pytanie odpowiada siedemdziesiąt procent Polaków. To, to są no, miażdżące porównania. Nie są przypadkiem te ogólnounijne badania, z których wynika, że obywatele krajów członkowskich Unii pytani o patriotyzm, no dwa państwa, gdzie najwięcej obywateli podkreśla, że to jest dla nich bardzo ważne, to, to, to jest Polska i Grecja. To, to też wszystko jest istotne, nie tylko te umowy międzynarodowe, nie tylko to, że my importujemy broń. Nie ma takiego kraju, który by tylko sam produkował, nawet Amerykanie importują po części. My importujemy, my także inwestujemy w nasze fabryki zbrojeniowe. Ja tyle mówię o tym, ponieważ no, może do tego trochę już się przyzwyczailiśmy, ale tam się toczy wojna, ona się toczy tam, ona, ona się toczy tuż, tuż. Dlatego też myślę, że to, co zrobił w tej kwestii rząd, jest bardzo znaczące, bo tak inwestując w bezpieczeństwo, potrafił puścić jasny sygnał, że nie warto nas napadać. A w naszym interesie jest pomaganie Ukrainie, bo i oczywiście zdarzają się błędy, ja to cały czas będę powtarzał. Natomiast to, żeśmy uszczelnili system podatkowy, to, że nagle jest nieaktualne twierdzenie pana ministra Jana Emery, Pana Jana, tak, Wincenta, przepraszam, Wincenta, że pieniędzy nie ma, no jednak te pieniądze się znalazły dzięki temu, że były inne, inne priorytety, tak? I że też nie ma czegoś, co kiedyś z naszych kolegów określił jako imposybilizm. To znaczy, że to nie da się. Kiedyś Donald Tusk mógł być nazywany Donald nic nie mogę Tusk, bo nic nie był w stanie załatwić. To teraz jest Donald wszystko obiecam Tusk, tak? Ale to ten sam Donald, żeby była jasność, ten sam Donald, któremu nos się wydłuża jak Pinokio od tych, tych kłamstw i kłamstewek. No, tam jeden z tygodników policzył, że w ciągu jednego przemówienia krótkiego trzynaście razy skłamał. To rzeczywiście duża sztuka, tak? Proszę Państwa, dzisiaj byłem rano, zostałem skierowany przez Prawo i Sprawiedliwość do takiej audycji trzydzieści tygodnie w Radiu Z. No i tam bardzo ubolewano nad różnicami zdań w naszej koalicji. Ja powiedziałem, że tak, one się zdarzają, to jest normalna sprawa, tylko że my wygraliśmy ostatnich siedem wyborów, będąc razem. Teraz też będziemy razem, bo mamy różnice. A opozycja przypomina ten chór w chińskiej operze, która przez trzy akty śpiewa uciekajmy, uciekajmy i rusza się z miejsca. Oni śpiewają od iluś tam lat zjednoczmy się, zjednoczmy się i im bardziej, jak w Kubusiu Puchatku, im bardziej e, mówią, że my się jednoczyć, tym bardziej się dzielą. E, I wyborcy oczywiście mogą tutaj wybierać.
Nie tylko deklaratywny, że oni są po naszej stronie. Nie, dzisiaj musimy to jasno artykułować również osobiście, swoją własną osobą, bo to jest przejaw tego właśnie, co nas tak naprawdę odróżnia od innych, że inni chodzą, krzyczą, wrzeszczą, najczęściej na wybory nie idą, ale często bardzo mocno artykułują swoje niezadowolenie. A dopiero potem będą wybory do Europarlamentu i na pewno będzie taka sytuacja, że dzisiejsze blokowanie środków przez mo- możnych tej Europy skończy się błyskawicznie, proszę Państwa, bo jak będą wybory, to okaże się, że w takich stolicach jak Berlin, jak Bruksela, jak Paryż, Polacy będą już bardzo mili, będą friendly i wszystko się załatwi dla Polaków. A jak w ogóle wygramy jeszcze jako Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica, to w ogóle nas pokochają, no bo nie będą mieli innego wyjścia na najbliższe lata i to będzie ta miłość pełna. Szanowni Państwo, kilka ekspresowych słów, bo widać gołym okiem, że każdy tydzień pokazuje nowe oblicze tej kampanii i też tego, Co Polacy za parę miesięcy będą mogli wybrać. Czy tą Polskę naprawdę, która się rozwija bardzo szybko i ma wszelkie, wszelkie przesłanki, o tym mówił pan europoseł, skoro to już mówią liderzy dużych partii politycznych w Europie, zauważają ten progres i to ogromny progres Polski, to ta szansa na nie tylko i wyłącznie samą taką faktyczną, dużą suwerenność i bycia podmiotem gry w Europie, ale również więcej. My wyrastamy na pewną wielkość. To się niektórym bardzo nie podoba. Zresztą jak słyszymy o tych słowach wielkich tego świata, celebrytów, niektórych polityków, niektórych, że tak powiem, takich mających przymiot, że oni jak mówią, to wiedzą, co mówią i nikt inny nie ma racji, że Polska to taka nienormalność, że Polska to wstyd, że język polski to w ogóle jest jakiś taki dziwny, że Polacy zawsze mają jakieś problemy, zawsze walczyli nie wiadomo o co, jeszcze jakaś tam religia się przy, przyplątała, jakiś tam papież, prawda, kto to w ogóle był, który jakoś tam miał usprawiedliwość do tych, którzy mieli jakieś inklinacje. To jest cały obraz państwa, który nie jest przypadkowy. To nie są żadne przypadkowe rzeczy. Między innymi jutro będziemy w Wadowicach, wiele osób tam pojedzie na pewno. Proszę Państwa, nie jest rzecz nieistotna, bo ona jest fundamentem tego, co Polska będzie za chwileczkę sobą prezentowała. Czy te wartości, które w zdecydowanej większości są bliskie wyborcom Prawa i Sprawiedliwości, ale przede wszystkim naszej formacji z pewnymi oczywiście różnicami. To nie jest tak, że my jesteśmy monolitem, mamy różne poglądy, ale nikt nie podważa autorytetów, nikt nie podważa naszej wiary, Kościoła katolickiego, hierarchów kościelnych, bo to jest oczywistą rzeczą, tak?
Gramy w jednym zespole, każdy ma swoją działkę do pracy, zajmuje się tym, daje całego siebie dla tych spraw. Ja głównie zajmuję się rodziną, jestem w trzech komisjach w Sejmie, w Komisji Zdrowia, Rodziny i Kultury i rzeczywiście tym, w tych obszarach staram się działać. Jeszcze dodatkowo spotykam się z kobietami w całej Polsce jako poseł Rzeczpospolitej Polskiej, nie tylko z tego okręgu, ale czuję się posłem dla całej Polski, bo uważam, że jest to również niezwykle ważny obszar, dlatego że my widzimy kobiety, które wychodzą na ulicę, widzieliśmy kobiety, które krzyczą i nagle okazuje się, że jest pewna grupa, która się nie utożsamia z tymi kobietami, a też jest kobietami i wydawało się, że nie ma dla nich żadnej alternatywy i my z koleżankami, posłankami Stwierdziłyśmy, że musimy coś stworzyć dla tych kobiet, żeby wiedziały, że tutaj mają swoją reprezentację. I powstał taki wielki projekt Polka dwudziestego pierwszego wieku, gdzie spotykamy się z kobietami z bardzo różnych, że tak powiem, sfer. Jedne to są kobiety, które ciężko pracują w domu, wychowują dzieci, inne to są przysłowiowe bizneswoman. Stworzyłyśmy wielką konferencję, która ma swój finał ósmego marca w Dzień Kobiet w Warszawie. Wtedy nagradzamy te kobiety, są wspaniałe w kategorii innowacje, w kategorii przedsiębiorczość, w kategorii samorządowość, w kategorii kultura. I nagle okazuje się, że jest nas bardzo dużo myślących podobnie, a do tej pory gdzieś były te kobiety schowane, bały się wypowiadać swojego zdania, bo myślały, że jedyna wypowiedź i jedyna narracja to jest to, co słyszą na ulicy, ale tak nie jest. I to jest ogromna praca nasza. Jeździmy po Polsce i przedstawiamy program. To jedna rzecz. Druga, no to z racji mojego wykształcenia i, i mojej pasji, to kultura. I tu mogę się pochwalić, że z pomocą również posła Zdzisława Sipiery, który mnie wspierał bardzo w tym pomyśle od samego początku, udało się w Warszawie powołać Teatr Klasyki Polskiej. Ja mam świadomość, bo już byliśmy na spotkaniach, że nie wszystkich to interesuje, prawda? Bo powiedział pan, mówi, co mi pani mówi o teatrze i o filmie? Mnie to nie obchodzi. Ale to jest naprawdę ważne, bo ta kultura kształtuje szczególnie młodych ludzi. Teraz no, nie ma co ukrywać, młodzi mniej czytają niż kiedyś, bo mają bardzo dużo różnych ciekawych atrakcji i, i czasem ciężko im się skupić na takiej książce. I czasem bywa tak, że jedyny kontakt z dramatem ym, jakiegoś wielkiego naszego arcymistrza w teatrze to jest ich jedyny kontakt. Więc to jest bardzo ważne, żeby taki młody człowiek, który idzie do teatru, poznał dramat taki, jak on jest, jak został napisany przez autora, a nie wywrócony do góry nogami, bo tracimy swoją tożsamość. Kultura to jest tożsamość naszego narodu.